Zasady takie jak zwykle. Jedziemy. Ej, żółtodziobie! Czy ktoś ci powiedział, jak tu się mają sprawy? Ja mam milion siły i dysponuję czołgiem Pantera Aufs D. Jak nie chcesz dostać łomotu, to oddaj swój sprzęt. Tom, czemu jesteś taki niemiły dla nowicjuszy? Hej, jestem Wiktor. 5 milionów siły i 6 jednostek pięciogwiazdkowych. Przyjmę cię na ucznia. Będzie cię to kosztować zaledwie jedną spluwę. Hej, przyjacielu! To mój kolega! Ma pełny zestaw niemieckich jednostek pięciogwiazdkowych. Niemcy to świetni inżynierowie. Nikt nie dorasta im do pięt. Czołg prototyp Mausa doskonale sprawdza się w ofensywie i defensywie, a bombowce Ju-87 sieją spustoszenie na polu bitwy. Dzięki tym broniom można bez problemu dominować w Warpath. Mój kolega ma 8 milionów siły! E tam, to było wczoraj. Od tamtego czasu ulepszyłem gałąź industrializacji w drzewku technologii. Ulepszone fabryki są znacznie sprawniejsze. Teraz mogę szybciej modyfikować i ulepszać jednostki, a moja siła wynosi 10 milionów. Spadamy! Warpath. Zagraj teraz.